Witaj na kanale Co za Szkoda. W dzisiejszym odcinku zgłoszenie szkody w towarzystwie Ergo Hestia. Dowiesz się, w jaki sposób możesz zgłosić szkodę z polisy OC sprawcy oraz jakie dokumenty przygotować, aby bezproblemowo załatwić Twoją sprawę. Ergo Hestia to jedno z najbardziej popularnych towarzystw oferujących ubezpieczenia komunikacyjne w Polsce. Standardowo chcąc zgłosić szkodę, sprawdźmy stronę internetową Hestii, aby dowiedzieć się, jakie metody udostępnia to towarzystwo. Po wejściu na stronę wejdę od razu w zakładkę z najczęściej zadawanymi pytaniami. Jak widzicie, mamy tutaj odpowiedzi na wszystkie najważniejsze pytania. Niezależnie od tego, którą metodę zgłoszenia szkody wybierzesz, pamiętaj o wcześniejszym przygotowaniu informacji, których wymaga ubezpieczyciel. Są to data i godzina miejsca zdarzenia, numer polisy, z której zostanie zgłoszona szkoda, numer rejestracyjny sprawcy szkody, PESEL poszkodowanego, dane teleadresowe poszkodowanego, PESEL sprawcy, jeśli pojazd był w ruchu, okoliczności zdarzenia, dane jednostki policji i innych służb interweniujących na miejscu zdarzenia, rodzaj uszkodzeń pojazdu poszkodowanego, miejsce postoju pojazdu poszkodowanego. Lista jest dość długa, jednak najważniejsze podczas pierwszego kontaktu z towarzystwem są numer polisy oraz numer rejestracyjny samochodu sprawcy. Resztę danych możemy uzupełnić w trakcie trwania postępowania. Jeśli będą one wymagane, Twój opiekun sprawy na pewno Cię o tym poinformuje. Gdy już będziesz miał przygotowany komplet informacji, czas na zgłoszenie szkody. W tym celu towarzystwo sugeruje kontakt telefoniczny, a numery kontaktowe wyświetlają się teraz na ekranie. Poza kontaktem telefonicznym zgłoszenia szkody możemy dokonać także poprzez formularz na stronie. To zdecydowanie najlepsza opcja dla osób, które nie lubią załatwiać spraw przez telefon. Zwróć jednak uwagę na to, że formularz jest bardzo rozbudowany i szczegółowy. Jeśli wybierasz tą formę zgłoszenia szkody, zadbaj, aby przygotować wszystkie dane, o których wspomniałem na początku. W tym przypadku możecie sobie spokojnie usiąść z herbatką przy komputerze i uzupełnić formularz zgłoszenia krok po kroku. Formularz jest bardzo intuicyjny, więc każdy sobie z nim poradzi. Ponadto podczas uzupełnienia formularza możesz wybrać sposób, w jakim będzie kontaktował się z Tobą opiekun Twojej sprawy. Telefoniczny, mailowo lub korespondencją pocztową. Po zgłoszeniu szkody ubezpieczyciel przystąpi do jej likwidacji oraz przygotuje kosztorys naprawy. Koniecznie zweryfikuj, czy Twoje odszkodowanie nie zostało zaniżone. Teraz możesz to zrobić zupełnie bezpłatnie online w takich firmach jak Helpfind.pl, ToTwojaKasa czy AvistaPolska. Te firmy zweryfikują decyzję ubezpieczyciela i jeśli okaże się, że otrzymałeś zaniżone odszkodowanie, to w ciągu kilku dni możesz otrzymać dopłatę. Ważne jest to, że ta usługa działa do 3 lat wstecz, więc jeśli miałeś szkodę, sprawdź, czy należy Ci się dopłata. Linki wrzucam w opisie. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że materiał był dla Ciebie pomocny. Do zobaczenia i szerokiej drogi.